O, oh, kierwa, ten będzie żył no, trzeba sprzedać parę kopniaków zdecydowanie O, oh, żeby nas nie ujebał Kurwa, urwał się Dobra, poszło Ooo uh, ona zgoni, ona zgoni Shit Bra, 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 bra Lecimy, dobra, dobrze, czas kopawiehać. Dlaczego oni włączyli ogrodzenie? To po pierwsze. Po drugie, co to byli za ludzie? Czy będą myśleli, że to ci bandyci, ale. No, hmm, co się stało? Me autobus bezpieczny, no. Holy shit. Are you okay? Fucking bandits. They have no right being out here. Oh my lord. What happened oh, to you? Such a stone. mama. Yeah. I'll be all right once it's out. God damn it hurts. Hey, y'all. Mark. Oh, my, oh, my, oh my god. What happened? He got shot with an arrow. Christ, are you going to be okay? Yeah, I'm fine. I should just pull it out oh no honey come on Brenda's got you come on inside now we'll have you all sorted out okay. well, you must be the what kind of shit is this bandits I guess I think it was them that attacked us they gave us a lot of problems in the beginning killed a bunch of our farmhand we were able to get them to stop by making a deal You you about these people food for protection not like we had much of a choice but they did stop hassling us god damn it Carly said this place was locked down tight. Yes, uh, It was just a fluke thing. We can't stop assuming there aren't bad people out there. What the hell do you mean a fluke? It could have happened anywhere. Could have happened to us in the motor inn. Listen, we may have had an agreement with those people, but we will not stand for this shit. Ain't no way we're gonna let those sons of bitches get away with this. Do you know where these assholes are? They're hard to pin down. But I think I know where at least one of their camps are. When you're ready to go scope out that bandit camp, come find us. Hey, are you serious? This place isn't safe. We can't stay Not safe? This place is a hell of a lot safer than that motor inn. I think all of us and our guns can handle a couple of punks with bows and arrows. What we need to do is find a way to get our whole group out here to stay take this place over if we to... <stutters> oh, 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 They're Rambo. Rambo. <laughs> nice people let's not do anything to get us thrown out before we eat I'm gonna head out and help Dan deal with these bandits you guys should try to make friends with Andy and Brenda while I'm gone well that's easy I got charm coming out of my ass yeah now Dad. where's Ben and Carly? since Carly and Ben ate some of the food on the way to get us she volunteered to stay behind and watch the motor in until we get back.

Spójrz, co to jest, jakie gniazdko. Aha, takie gniazdko, dobra. Czyli brama. Spójrz na generator, dlaczego on? No dobra, ale. Krócenie. To jest co? Jest nic, y... spójrzmy na ogrodzenie pod napięciem. No tak, tylko dalej, się się wypadałoby się dowiedzieć. Może i brama. Co wyjdziemy sobie tam? Czy to wyszliśmy? od stodoły. Siano. Nie wiem, czy padałoby wchodzić teraz, skoro mamy tam coś do roboty. Aha, czy nie wejdziemy tam, okej. Ja myślałem, że... No dobra. Blesiana... Dobra. Uh, myślę, że możemy i załatwić to, co mieliśmy tam załatwić. Aha, mieliśmy już do tego obozowiska jakiegoś. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra, tu już patrzyliśmy, tu byliśmy. Eee... I... zobaczmy. No, porozmawiajmy sobie z Clementine. Hey, Clem,

Yeah. Okay, to Dobra. Czyli już zrobiliśmy wszystko, możemy iść. Spójrz na ogrodzenie pod napięciem, Też patrzyliśmy. Dobra. Pójdźmy e, po jakieś obozowisko, chociaż mieliśmy wpierw pierwiedzenie dostać. Fels. How Fels? You You saw what they did to your buddy. Nobody's safe here until we start to fight back. But how? The two of us should go out and do some recon. Then we'll all mount up for some revenge. Hell yeah. Who the fuck are these people in the woods? We don't know. I think some of them used to work at the big box up the way. Save lots? Yeah. Anyway, they're nutty as all <laughs> hell and get mad when they're hungry. So are you ready to head out there and find their camp? Naruszajmy, skoro to jest jedyne, co możemy teraz zrobić, ale, no, nie Nie dostaliśmy odpowiedzi, nie dajmy się zabić, no, to do dobry pomysł, ale, no, jakby nie było, no, to nie dostaliśmy odpowiedzi, dlaczego przyjdziesz? Yeah, no, e, dlaczego, dlaczego było, było pod napięciem to całe e, ten cały płot. anything not yet. i know it's around here it's got to be close a puska pusta puska here oh no, yes no, faktycznie you found it Dobra, teraz trzeba być ostrożnym. Żebyśmy nie oberwali. E, Co tam było? Co jakieś. pudła, ale z czym są te pudła? Zakradnij się do obozu, dobra. Byśmy. Tutaj... Co to jest? Wygląda napuszczony, miej oczy dookoła głowy. Trzeba być uważnym cały czas teraz, co ktoś będzie martwy w tym namiocie, albo złapię mu zabroń teraz.